Tytus Chałubiński jest jednym z najwybitniejszych Polaków drugiej połowy XIX wieku. Dzięki jego staraniom Zakopane zyskało status stacji klimatycznej jako kurort wspomagający leczenie płuc. Jego ogromnym talentem okazała się diagnostyka. Był doskonałym lekarzem i bardzo dobrym człowiekiem. Całą pensję szpitalną przekazywał na potrzeby chorych. Jego wielką miłością była botanika. Był światowej sławy bryologiem. W 1886 roku ukazała się Enumeratio Muscorum Frondosum Tatresum Hucusque Cogitorum. Łacińskojęzyczna praca stanowiąca ukoronowanie jego badań nad tatrzańskimi mchami. Jego ogromną pasją były góry. Godzinami badał tatrzańskie mchy. Własnoręcznie sporządził mapę Tatr w skali 1:150 000. Wskutek jego starań Zakopane w 1885 roku zyskało oficjalny status uzdrowiska.